Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć i czołem.
Pytacie, skąd się wziąłem? Jestem wesoły Romek. Mam na przedmieściu domek, a w domku wodę, światło, gaz. Powtarzam zatem jeszcze raz.
No słuchajcie, mamy piwo y, z kooperacji Szału Ciał i... Oj, <laughs> Szału Piw i, i z Podgórza.
Szał, szału ciał i... Tak jest.
Szałpiw jako browar z takich nie najgorszych etykiet słynie, ale Podgórz akurat słynie z y, bardzo fajnych. Y, I to jest właśnie przykład. To jest przykład etykiety typowo podgórskiej. Tu nie wiem, czy widzicie, ale tu jest...
<laughs> Ale to chyba ma jakiś sens głębszy, ja nie wiem.
Tu jest jakiś sens, bo ta lala to jest, podejrzewam, jakaś postać z, z Szału Piw, a tu jest owca, która trzyma karton w stroju typa, który jest opalony na rolnika, a ma na sobie strój Borata.
Άντε και καλές βουτιές!
No i dużego pindola, bo widać, i skarpety żółte.
Aczkolwiek tam... Tam chyba pan, pan Jajecznica to on ma jakąś tam jazdę na temat jakichś komiksów czy coś tam i to chyba o to chodzi.
Piękna jest. No możliwe. Nas to nie interesuje, nas interesuje piwo.
Dofinansowana z Pefronu jest ta etykieta ewidentnie, bo nie wszystko jest z nią dobrze.
Ewidentnie.
No ale dobrze.
No ale dobrze, jak nie dobrze, to dobrze.
To ty będziesz ten, będziesz otwierał, ja będę czytał. Piwo niefiltrowane. Skład. Słód pilzneński, słód pszeniczny, chmiel, zest z cytrusów i drożdże.
A to jest w ogóle... Właśnie to jest wheat z zestem. Czarny kapsel.
Wheat z zestem.
Nieprzejrzysty.
No dobrze, zobaczmy. Jaki jaśniutki.
Bo to był zest z jasnych owoców.
Czyli z jakich?
No z cytryn.
Pomelo.
Z cytryn. Uuu, ale jasne bez kitu.
No.
Obczajta. Biorę żarówkę. Uwaga, biorę żarówkę.
Ekstrakt dwanaście i pół B L G, alkohol pięć. Takie piwa to nam się podobają. Browar Podgórz, szałpiw.
Lubiamy, lubiamy takie piwa.
No dobrze, nic więcej nie jest napisane.
O Jezu.
Nie wiemy, z jakich to owoców był zest.
Jak to pachnie. Jak Fanta.
Tak?
No.
Jeszcze raz wam pokażemy tą piękną etykietę.
Superawo. Mardarynki z cytryną. Z pomarańczą.
O kurczę, jak fajnie, no.
Naprawdę, jak, jak napisali cytrusy, to chyba mieli na myśli wszystkie istniejące.
Super. Wszystkie cytrusy, no. Ale mega.
No zawaliste, kurde. A czemu te wszystkie piwa, kurwa, wychodzą w lutym, jak jest wypis na dworze zamiast w lecie?
No, no, no. Idzie na dworze.
Ja pamiętam, słuchajcie, jak e, Artezan wypuścił Babilato, pierwszą warkę. I to był e, nie, nie ten rok, tylko poprzedni, nie?
No.
I było, kurwa, tak gorąco na dworze. On miał chyba z szesnaście B L G, jak nie osiemnaście. Jakoś tak dużo i to jakieś belgijskie sezon chyba to był. I takie słodkie w upał. A to co tak...
A mi się wydawało, że Babie Lato było lekkie.
No właśnie jak wtedy co było gorąco, to...
Co było lekkie z Artezana? Była Mera, była...
Pacific White I P A, może White I P A.
No Pacific cały czas, no.
I co tak machnąłeś, że co?
Biały. Że dobre. Kurde. Ale w ogóle skąd wziąłeś to piwo? Ja pierwszy słyszę o tym piwie, a ja przecież jestem nałogowcem i cały czas czytam o piwie.
Nie. No stało na półce. Ale zajebiste, no.
No, ale mega.
Stało na półce. Boże, jak ono jest wytrawne, dobre. Wytrawnie dobre. Wytrawne, wytrawne dobrze.
Pyszne piwo, ja pierdzielę.
No słuchajcie, e, kurde.
Oczywiście z boczki jakieś się doszuku, doszukają tu siareczki, dupeczki, sreczki, ale to w ogóle to jest wszystko nieważne. Ale pycha.
Ja, ja, ty byś się doszukał?
Jakbym chciał, to bym się tu siareczki doszukiwał.
Tak?
Ale to nie chcę.
Ja bym się nie doszukał.
No, ale wcale nie chcę, bo, bo no mega, ten zest tutaj nie robi fajną robotę, kurczę.
Ale ono jest takie fajne, wytrawne.
<clears throat> Jest takie rześkie, że w ogóle, Jezu, nie żeby to piwo było w lecie.
To jest taki, kurde, no jest, to jest taki lato z radiem.
No, lato z radiem. Jak, jak to na melodyjkach? Jezu, jakie mam zaćmienia.
A czy nie wiem jak, ale ja wiem to z kabaretu Otto to. To już lato.
Kochane lato z radiem już nie mogę, więc piszę.
To już lato.
Wyjdziemy na jakiś człowieku nieudaczników, bo to wiesz, lato z radiem to ta melodyjka, przecież to kult jest, kult. Kult babki, <laughs> babki naszej.
A.
No właśnie, no. No. Że to dobry.
Nie wiem. Nie wiem, ale wczoraj robiłem Paulanera, wrzuciłem jodłowanie, to w podobnym klimacie.
Mhm.
Będzie jodłowanie w Paulanerze.
A to, to piwo jest w podobnym klimacie do?
Do wszystkich innych dobrych piw.
O, nie bardzo dobra odpowiedź. Świetne. Świetne piwo. A w ogóle wracając do tego, że dlaczego te piwa ukazują się teraz? Moje zdanie takie trochę pompatyczne będzie takie, że dlatego, że poziom polskiego kraftu na tyle wzrósł, że w lecie to będzie rozpierdol. Yy, Polskie browary mają taką wizję i tak dużo mają pomysłów i, i tak dalej i wypuszczają dużo piw, że nie da się w, ty- w zimie wypuszczać tylko risów i porterów i jakichś tam sezonów i piw degustacyjnych, tylko wypuszczają również takie rzeczy browary.
Może to być tak, może też być to spowodowane tym, że yy, nie chcą czekać po prostu.
Sztos.
Że mają fajny pomysł, mają możliwości. Zresztą wiecie, no najlepsze cytrusy, przynajmniej z tego co ja wiem, w, no, w Polsce, ale to takie w sumie sklepowe. Nie wiem, na ile one się do, nadają <clears throat> do, do piwa, yy, bo tak jak jabłka deserowe, które my mamy w Polsce, nie nadają się do produkcji cydru, tak może być tak, że z cytrusami jest tak samo, czyli te, które nam smakują w sklepie, jakieś pomarańcze, mandarynki i inne rzeczy, nie nadają się do piwa.
No. Mhm.
Ale jeżeli jest tak, że one się nadają, to najlepsze cytrusy są właśnie w zimie.
No, no, w Polsce tak.
Najlepsze są e, pomarańcze, najfajniejsze są mandarynki.
Pomela.
Pomelo jest w ogóle, bo w lecie nie ma. Może to też z tego wynika, że łatwiej jest w zimie o dobry surowiec.
Ale mega. Dobre piweczko.
No, bardzo dobre.
Pycha.
Jezu, każdy letni dzień, jak ja sobie teraz pomyślę o trzydziestu stopniach upału, to...
No, no.
Albo nie tak, jak, jak, jak ja bym był w trzydziestostopniowym upale teraz i sobie przypomnę to piwo, jak one były w chłodnej piwnicy pite w, w takiej temperaturze, to...
Ale, mm. No mistrzostwo świata.
No.
Ale mam, niestety mam dziwne wrażenie, że to piwo może być niepowtórzone, nie?
Czemu?
No bo szały piw to szały piw są strasznie zarobione chłopy.
No ja wiem, no. Ale może na przykład Podgórz sam podejmie ten...
Pod, podgórzańska jajecznica też nie bardzo.
Który z nich może podejmie rękawice, będzie robił sam, ale tylko nakleją etykietę tego drugiego. Może na zmianę będą robić.
Niech robią. Róbcie to piwo.
Róbcie. Etykieta też niech zostanie bez zmiany, jest świetna.
A co? No dokładnie.
No i szał ciał, no taka prawda. To jest, kurde...
To jest C S I, już wszystko roz-, rozkminiłem teraz. C S I Miami. No to ta sobie Cycuch, Cycuch kogoś zabił, to już od razu wiadomo, że kogoś zabił, a to jest ten rudy.
Czekaj, to pokazuj ludziom.
Cycuch kogoś zabił i tu ściemnia na plaży, że niby tutaj.
Baba cycuch. No.
A to jest rudy ten, co tam zawsze i tak wszystko rozkminił, kto kogo.
Horatio Caine.
Tak.
No ale to jest owca do traktora.
No, przelot. C S I Miami.
Zdrowie rudych wyjątkowo.
Pyszne piwo.
Bardzo dobre. Polecamy na święta. Bożego Ciała. <clears throat>
Dlaczego ty nie możesz takiego piwa zrobić?
Bo nie ma tyle czasu, umiejętności, wiedzy, surowców.
<laughs> Dobrze zacząłeś, bo nie mam tyle czasu. <laughs> I na tym powinien skończyć, wiesz.
<laughs> Na tym możemy skończyć, myślę.
Niech się, niech się wszystkim głupio zrobi.
No.
<laughs>
No słuchajcie, słuchajcie, buziaczki.